Kierowcy jeżdżący po Pile póki co muszą uzbroić się w cierpliwość. Miasto jest rozkopane.
Praktycznie wszędzie. Tam u góry, mówię o, o górnym osiedlu, to rondo, no Okulna, tutaj tu z Tucholską Roosevelta, no i cała Bydgoska.
Tam, gdzie te budowa rond, nie? No to tam są utrudnienia, nie? Ale idzie przejechać.
Nie przeszkadza mi chwilowe jakieś utrudnienia, bo są, ale myślę, że to jest korzystne dla nas wszystkich.
W kolejną fazę wszedł remont ulicy Bydgoskiej. Prace o wartości niemal siedmiu milionów złotych potrwają do maja przyszłego roku.
Z pewnością utrudnienia będą duże, ale jak to się mówi, coś za coś. Efekt będzie na pewno bardzo podobny jak na poprzednich etapach. Radzę, zalecam omijać to miejsce, jeżeli tylko możemy. Poruszajmy się ulicą Kossaka, Aleją Powstańców Wielkopolskich, wybieramy, wybierajmy inne ulice.
Roboty trwają także na odcinku Wojska Polskiego. Na zlecenie Wielkopolskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich trwa tam remont ronda szóstego Pułku Myśliwsko-Bombowego i fragmentów prowadzącej do niego jezdni. Robotnicy mają uporać się z pracami do listopada. Kierowcy powinni omijać także okolice ulicy Roosevelta, Tucholskiej i Okólnej. Na tamtym skrzyżowaniu powstaje rondo.
W tej chwili jesteśmy już naprawdę mocno zaawansowani i te prace potoczą się znacznie szybciej niż dotychczas.
Koszt to niemal cztery miliony złotych, z czego niemal trzy to unijne dofinansowanie. Prace mają potrwać tam do czerwca. Jednak to nie koniec zmian w drogowej infrastrukturze w tym rejonie. Kawałek dalej, bo tuż przed mostem Zygmunta Starego powstanie kolejne skrzyżowanie z ruchem okrężnym.
Dostrzegamy, że ta sygnalizacja świetlna no tak dalece spowalnia ruch, że aż w takich sytuacjach, kiedy no, jest okres powrotów z pracy, czy, czy są takie momenty w ciągu dnia, no po prostu tworzą się w tym miejscu korki.
Miasto ogłosiło przetarg na zaprojektowanie tej przebudowy. Porządnego remontu doczeka się także ulica Rodła. Miasto ogłosiło również ponowny przetarg na przebudowę ulicy Wysokiej.
Mamy nadzieję, że z początkiem października spłyną oferty i będziemy mogli również to zadanie rozpocząć. Zadanie zostało rozpisane na okres dwóch lat ze względu na to, że wykonawcy nie złożyli w pierwszej procedurze przetargowej z żadnych ofert, ponieważ termin realizacji był zbyt krótki, jednoroczny.
Miasto szacuje, że prace na ulicy Wysokiej mogą sięgnąć dwóch milionów złotych.